Witam wszystkich nas tutaj zgromadzonych w dniu niezwykłym dla Kościoła powszechnego. Albowiem Pan Bóg uderza w ogromny dzwon. Dla słowiańskiego oto papieża otworzył tron. Bracia i siostry, myślałem sobie przed 33 laty, że Juliusz Słowacki miał rację, pisząc te piękne słowa. A potem jakby życie szło swoim torem, przyglądaliśmy się pontyfikatowi Jana Pawła II i słowa jakby przestały być aktualne. Dzisiaj po 33 latach raz jeszcze przypominam słowa wielkiego poety Juliusza Słowackiego. Pan Bóg uderza w ogromny dzwon. Dla słowiańskiego oto papieża otworzył tron. Przez usta papieża Benedykta XVI. Dzisiaj, w pierwszym dniu maja, podczas pontyfikalnej mszy świętej na placu Świętego Piotra, Bóg ogłosił całemu światu, wszystkim ludom i narodom, ludziom wierzącym i niewierzącym, że wielki papież Jan Paweł II jest człowiekiem błogosławionym, to znaczy szczęśliwym, to znaczy świętym. Bracia i siostry, na temat Jana Pawła II, błogosławionego papieża, można by mówić tak naprawdę bez końca. Nie jest to jednak moim celem ani zadaniem. Jednak chcę przypomnieć sobie i nam tu wszystkim zgromadzonym Tak znaczące słowa, które on, Jan Paweł II, wypowiedział na placu Świętego Piotra podczas mszy świętej inaugurującej jego wielki i dzisiaj, trzeba powiedzieć to wyraźnie, jednoznacznie, święty pontyfikat. A powiedział te oto słowa: nie lękajcie się, otwórzcie drzwi swoich serc Jezusowi Chrystusowi. Jakby tego było mało, dopowiadał potem wielokrotnie, mówiąc, bo nie sposób zrozumieć drugiego człowieka bez Chrystusa.
Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z tobą nowy zacznę dziś łów.
Jestem ubogim człowiekiem, moim skarbem są ręce gotowe do pracy z Tobą i czyste serce.
I wszyscy.
O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu.
Z Tobą nowy zacznę dziś łów.